Witam Was, moi drodzy widzowie, bardzo, bardzo serdecznie. Znajdujemy się w tej chwili w trybie hardcore. Jest to Nekromanta na poziomie 41. I właśnie zamierzam rozprawić się z ostatnim bossem, Baalem. Swoją drogą ten golem całkiem fajnie z bliska wygląda. Krótki update co do sprzętu, trupia muszla na głowie, nic dobrego. Tutaj udało się znaleźć amulet 49 do życia, bardzo fajną tarczę, błogosławiony krąg Mosera, do której wrzuciłem dwa. To nie są perfekcyjne diamenty, tylko to oczko wcześniej. Jest skradanie Tal-Et w zbroi płytowej. Udało się zrobić ducha w pałaszu. Co prawda 26 FCR, ale i tak jest to mocne wzmocnienie mojej postaci. Skóra gula, chociaż ona mi się tutaj raczej no nie przydaje, bo ja nie atakuję i tak na razie wręcz. Odporności na błyskawice, zwykły pas płytowy, ale 9 odporności na ogień. Ciekawy też pierścień, który ma 29 do odporności na trucizny, skuteczność ataku, wykradanie many i zdrowia. Też trochę nieprzydatne, ale ta odporność jak najbardziej na plus. No i najciekawsze chyba znalezisko, takie buty, bezcielesny trzonek, zresztą jak można nazwać buty trzonek. 30 do szybkości poruszania się, 10% FHR-a, odporność na zimny ogień i 10 MF-a. Jest to nekromanta Summoner, także jego główną bronią są truposze. Ja już tutaj zrobiłem sobie 9 trupów. To jest moja maksymalna liczba trupów, 9. Mam też tutaj, będę się posługiwał ożywionymi. Rzucamy sobie klątwę, zwiększanie obrażeń. No i wskrzeszamy sobie tych ożywionych. Ożywionych mogę mieć maksymalnie 7.
Szukam, szukam tego Baala. Już niewiele mi brakuje do poziomu, także fajnie by było przed samym Baalem ten poziom jeszcze zrobić. No i myślę, że się uda, tak? Posługuję się również wybuchem zwłok. Jak mam taką okazję, jest to bardzo mocna umiejętność nekromanty. Tym bardziej jak gramy na Summonera. Jak chodzi o magów, to szczerze mówiąc, może teraz ich sobie zrobię, ale na ogół to ja ich nawet nie wskrzeszam, bo uważam, że to jest niestety bardzo słaba jednostka. Taka nie wiem, niedowartościowana. Może złe słowo, ale zdecydowanie uważam, że buff na magów powinien kiedyś wlecieć. Chciałbym w miarę szybko dostać się do... Dobrze, jest już nieźle. Dobra, weźmy sobie teraz tutaj, pozabijajmy tych oto i wskrześmy. O, władcy śmierci potrafią naprawdę siać niezłe spustoszenie. No i wpadamy do tronu zniszczenia. I lecimy, lecimy dalej. Baal czeka na bal u Baala. Wszyscy goście zaproszeni, wszystkie trupy zaproszone. Także no jestem bardzo ciekawy. Myślę, że powinno się udać. I nie powinien sprawić jakichś problemów ten Baal. Ale jeszcze zobaczymy, bo możliwe, że Baala to ja będę trochę dłużej tłukł. No zobaczymy. Także klątwa, klątwa. Mam też najemnika Kaziaja. <laughs> Kaziaj, jak widzicie, ma aurę do obrony. Dopóki nie dostanę się na piekło, to myślę, że będę latał z aurą do obrony.
Okej, spadła mi liczba ożywionych. Liczba ożywionych się zgadza. Wybuch zwłok, wybuch zwłok, wybuch zwłok i pozamiatane. Moją główną bronią i tak są truposze. Wskrześmy sobie, niech będzie wszystkich 7. Myślę, że poziom około 40 jest wręcz idealny, żeby zacząć zabawę na koszmarze. Weźmy sobie więcej przywołańców. Weźmy sobie. Jeszcze tutaj mistrzostwo we władaniu szkieletami. Tych warto powskrzeszać. Oni są mocni. Panowie jadu. Jako ożywieni. Poza tym należy pamiętać, że z ostatniej fali nie da się już wskrzeszać potworów, a mamy tutaj czas trwania 180 sekund. Także trzeba się sprężać. No i co? Mam w ekwipunku bardzo fajną kuszę, której będę używał. Brakuje mi trochę siły i zręczności do tej kuszy. Wybuch zwłok, wybuch zwłok. Jeszcze jeden szkielet. Weźmy sobie też tych magów, których w sumie nie używam, ale sobie użyję. No i taką oto wesołą ekipą jeszcze jakieś mikstury leczenia. Może wzmocnienia. Padamy! Jabada! Dobrze jest podejść jak najbliżej, żeby nasze potwory go otoczyły. Jak widzicie tutaj ciągle lwia część mojej armii jest zagubiona. Okej, no może w ogóle przejdę tam, dobra. Wydaje mi się, że już większość tutaj będzie. Klątwa i lejcie go. Może ja się też przyłączę z miecza. Oj, oj, oj. Chciałbym, żeby wszyscy go atakowali i najlepiej byłoby dla mnie walczyć z nim tutaj na środku. A on jest sprytny i wcale na środku nie chce walczyć.
Także lejcie go, lejcie go. Tutaj wybuch zwłok już się na nic nie przyda. Widzicie? No to nie jest dobra pozycja dla nekromanty, bo nie cała moja armia ma dostęp do niego. Się obijają. Dobrze, że chociaż Hadziaj go tam leje. No i nie zdążyłem uleczyć najemnika. Mój błąd, trochę mi nie zadziałał ten skrót. Oj, oj, oj. 6 trupów, tak? Baal jest już całkiem nieżywy, ale jeszcze jest żywy. Zbroja, golem, 5 szkieletów. Nie wiem. Weszło. 2 szkielety. 1 szkielet i ja, tak? Dobra, w takiej sytuacji, ponieważ jesteśmy na hardkorze, zrobię sobie odwrót taktyczny. Przegrupuję się, wskrzeszę sobie armię. Także na szybko ciach, nowy golem.
Dobry wieczór.
Wskrzeszamy najemnika. I jak chcemy najszybciej zdobyć sobie trupy, to po prostu najłatwiej je tutaj powskrzeszać.
Znajomy zapach śmierci.
Mamy już 9 szkieletów, to taki myk, jakby ktoś potrzebował armii na szybko, to świątynia Nihlataka. No i jedziemy. Dobra, mikstury jeszcze mam, powinny wystarczyć. No klient, chodź tutaj. Powoli, powoli. Lać go wszyscy, ja też pomogę. Ciach, już niewiele brakuje. No i jest, pięknie. Zniszczenie kamienia świata wywołało niebezpieczne wstrząsy.
Nie powinieneś był wątpić w
Mamy same tutaj żółte przedmioty. Powtarzalna kusza.
więcej.
No i tym optymistycznym akcentem będę kończył ten odcinek. Pokażę Wam jeszcze, której kuszy chcę używać. Jest całkiem, całkiem. Baala udało się dobić. Polecimy sobie na normal. A kuszę mam taką. Burizade Kianon. Bardzo znana kusza, bardzo fajna i myślę, że w tym nekromancie jak najbardziej się sprawdzi. Będzie z tego dużo radości. Także łapkę w górę i subskrypcję poproszę. Jak się podobał materiał, poleć znajomym, daj znać w komentarzu, co myślisz o tej kuszy dla nekromanty. Miłego, trzymaj się, cześć!